BeWisePL.
Posłuchaj, co Michnik powiedział o Karolu Nawrockim. Według niego nasz prezydent to szkodnik.
Nie musiałby przekonywać, gdyby kompletnie zmienił swój stosunek do tej części społeczeństwa polskiego, które na niego nie zagłosowało, które była mu przeciwne. To znaczy, żeby wyciągnął rękę do kompromisu, do zgody. On tymczasem zachowuje się tak, jakby chciał być już nie prezydentem Polski, już nawet nie prezydentem Stanów Zjednoczonych, tylko jakimś cesarzem albo zgoła Panem Bogiem. Ale przypuszczam, że mu to się nie uda.
Ale powiedział jednocześnie, mówiąc, że chce przekonywać tych, którzy myślą inaczej, że będzie wierny i pamięta o tych, którzy, dzięki którym sprawuje ten urząd, więc chyba raczej tej skłonności do kompromisu nie wykazał.
Ja go nie namawiam, żeby on zapominał o tych, którzy na niego głosowali. Ja tylko go, go namawiam, żeby był prezydentem wszystkich Polaków, a nim nie jest. On konsekwentnie wotuje, wetuje wszystkie re, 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 reformatorskie poczynania większości parlamentarnej, rządowej i w tym sensie działa na szkodę państwa i, i na szkodę Polaków i Polek, narodu polskiego. To jest szkodnik. Prezydent Aleksander, prezydent Karol Nawrocki jest szkodnikiem. No.